Ale...
Ej, są uchylone drzwi. Zamykałeś?
No ja zamykałem na 100%, stary. Na 1000%. Co? To ktoś leży.
Idź umyć ręce.
O! Co? Jest ten kubuś zasrany, stary.
Tutaj.
Siema widzowie, odwaliła się dziwna rzecz. Dzwonił do mnie sąsiad, że coś, jakaś jest u nas impreza, słychać krzyki, jakieś wrzaski. Co dopiero podjechaliśmy, zobaczcie, auto tu, ja nie wjeżdżam na posesję. Zatrzymaliśmy się z Jackiem autem tutaj, furtka poroztwierana i mam obawy, że misiek coś odwalił. Nie wiem co, jakie krzyki w ogóle mogły się tam dziać, a wy subskrybujcie i zostawcie 10 tysięcy łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. 10 tysięcy odblokowuje kolejny odcinek.
Stare światło nam się pali, zobacz. Różowe u mnie w oknie.
Ale ty gasiłeś, stary, wszystko.
Tak, wszystko było zgaszone w całej chacie.
Stary, ja się mam najgorsze przeczucia, jakie mogą być, że coś się odwaliło. Skoro sąsiad zadzwonił, że są krzyki i tak dalej, to coś się musiało dziać.
No.
I jeszcze światło padło, stary, w tym momencie.
Akurat jak podchodzimy. Ej, moja fura stoi na szczęście. Ej, są uchylone drzwi.
Ale...
Zamykałeś?
No ja zamykałem na 100%, stary. Na 1000%. Mówię ci.
My nie mamy imprez w domu, nie robimy imprez.
Nie wiem, ja bym na pały zadzwonił, w sensie na policję w tym momencie. No to jest włamanie.
No to jest włamanie.
Znaczy, to wygląda, jakbyśmy my zostawili otwarte. No, ale misiek mógł otworzyć.
No ale czy my robimy tak?
Przecież misiek od środka mógł otworzyć, wszystko mógł zrobić.
No właśnie.
Stary, wszystko. A partnerem dzisiejszego odcinka jest nie kto inny jak gra Shakes and Fidget. Moi drodzy, słuchajcie, bardzo ważna informacja. Wpisując kod MrG-Q4KT dostajecie dużo ciekawych rzeczy, więc koniecznie dzisiaj wejdźcie w Shakesa, zarejestrujcie się, wpiszcie ten kod i napiszcie, jaką postacią gracie. Każdy komentarz poserduszkuję z nazwą postaci, więc warto, oglądajcie film do końca. To jest tragedia.
Uważaj tylko.
Na co? W sensie...
No nie wiem, co jest za drzwiami. Co to jest? Ej.
Ty. Co jest? Sąsiad mówił, że jest impreza jakaś, że krzyki, żebyśmy byli ciszej.
Ale nas tu nie ma, jak może być impreza bez nas?
No właśnie. Ej, jaki jest rozpierdziel.
Czekaj, zamykam to. Halo? Czy ktoś jest w domu?
Może nie krzycz, bo nas zdradzisz, może po cichu zamknij.
Zamknij to bez domu.
Ej, stary, czemu jest taki rozpierdziel? Zapal światło. Patrz, to jakby urodziny ktoś zrobił.
Jaki syf! Jaki syf!
Uuu! <laughs> Widzowie, ja nie mam słów do ciebie, stary. Zobacz, co tu jest. Zobacz, co tu.
Wszystkich was zabiję!
A ty sobie tańczysz.
Przynajmniej w złocie umrę.
I jeszcze ktoś dzwoni do mnie.
Co tu się odpierdziela w tej chacie w ogóle? Wszystkich was zabiję?
No stary, ja ci mówiłem, że tu coś się odwala, a ty sobie zakładasz girlandy.
To jest ostatnia impreza urodzinowa w ogóle nasza prawdopodobnie. Dobra, jest źle.
Ale ja nie mam... Ty masz urodziny?
Nie. Ty masz bliżej, w grudniu.
A ja mam? Nie. No w grudniu dopiero, a jest październik, listopad. Więc nie.
Ale syf, konfety zobacz na ziemi.
Misiek.
Papier jakiś urodzinowy, weź. Daj to w tym momencie, co?
Prezentowy. A co? Ej, patrz, stary.
Zobacz, papier prezentowy nieodpakowany, to znaczy, że nie było żadnych prezentów. To był fejkowy papier, ktoś kupił fejkowo. Rozumiesz to?
Aha. Za dużo tu się dzieje.
Rozwalony miód, misiek. To sprawa miśka. Miód rozwalony.
Nawpieprzał się miodu i poszedł spać.
Cały słoik zeżarł, cały słoik.
Ej, co to jest?
No jak to co? Nie.
Może... Ale nie ukroił nawet tortu, żeby...
Nie. Jack.
Oszust!
Jeszcze świeże. Zobacz, że to jeszcze świeże jest. Patrz. To spływa.
Oszust! O Jezu, jest!
Świeże.
Ale czemu jest napisane oszust i skreślony Kubuś Puchatek?
Zobacz tu. Co tu się odpieprza?
<gasps> Co? Najstraszniejsze gówno, jakie widziałem. Płaczący kłapouchy.
Co tu się odwala?
Ej, to jest impreza Krzysia jakiegoś.
Krzysia Zbysia.
No, Krzysia z tego, z Kubusia Puchatka. No, kto inny to zrobił? I jeszcze ich skreślił, patrz. Wszystkich was zabije. Zabij go. Wszystkie trzy postacie mówią za jednego. Kubuś jest nienormalny. Zróbmy tak,
Pytanie, czy dzwonimy na policję i mówimy, że takie coś, ale wtedy jest szansa, wiesz na co jest szansa?
że jesteśmy debilami. Nie, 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 ja nie. Ja nawet jak mi okradli furę, nie chciałbym się iść na policję i zgłaszać tego, więc...
To prawda. 1000 zł mu ukradli.
Tak. A powiedziałem, wyserane mam w to, bo nie będę chodził tam i się z nim użerał.
Oko, więcej. Tak.
Tym bardziej z taką głupotą. Chyba że coś tu się stało i ktoś kogoś zamordował w tej chacie, bo inaczej będzie źle.
Błagam, bo bardzo źle. Błagam, niech nic nie będzie dalej w pokojach. W sensie, wiesz o co chodzi, że najpierw to może sprawdźmy ogródek.
Sprawdzamy całą chatę. Dobra.
Zerknijmy, stary. Jack.
Na szczęście zamknięte jest. Coś jest za zasłoną.
Tak.
Nice, czysto. Ej, też myślałem, że jest typ. Że tam ktoś stoi.
Ja to odsłonię na wszelki.
Ja pierdyle. Patrz, koledzy zmienili w ogóle. Czemu oni się duszą nawzajem? <laughs> Posrane.
Mówię ci, stary, ktoś tu robi bardzo złe rzeczy.
Ja wiem, i to nie my. Jezus, jest wszędzie
Czekaj, muszę przyświetlić. Patrz.
Czemu to? O, tu leży, to jest git.
Kto tu nasrał? Ktoś tu nasrał.
Co? To te zwierzęta, co je wzięliśmy. A konkretnie jedno, Kubuś.
Jakie zwierzę?
I to on sprowadził resztę tych zwierząt zasranych.
Ale czemu on sra na tym, na podwórku, a nie do kibla?
Gorzej niż pies.
A czy robi kupę? Nie mówcie sra. Robił kupę.
Czemu? Kto ci powiedział, że to źle? Co to jest?
Dobra, które Co to jest? Koperta.
Czy to jest zaproszenie na urodziny jakieś? Patrz, świece, talerzyki, kubki.
No to wygląda jak przyjęcie urodzinowe.
Jest git. Nikt się nie odezwał przynajmniej. To jest list pożegnalny.
Drogi Mr. G, Mr. G i Jack Frost.
Co?
Czas, byśmy wszyscy zebrali się przy wspólnym stole, jak to dawniej bywało. Tylko że tym razem będzie nieco inaczej. Moje serce pełne miodu od zawsze miało miejsce dla najbliższych przyjaciół, ale wiecie, czasem nawet słodki miód może zgorzknieć. A wiesz, co to oznacza, że może zgorzknieć słodki miód? Że ktoś jest dobry, a może stać się zły.
Kubuś jadł dobry miód. Jak zaczął gryczany jeść, to mu odjebał. Ty właśnie, nie ruszył Patrz na to.
No.
Nie ruszył tych słoików, co mu kupiliśmy. No podlaski jeb...
Czy ty jesteś normalny?
Gorszy tylko byłby Sosnowca miód.
Czy ty...
Podlaskiego nikt Podlasia nie lubi. Jak na Podlasiu miód?
Każdy lubi Podlasie. Każdy lubi Podlasie.
Podlaski miód?
Kurde, stary, z Podlasia masz najlepsze produkty, bo to jest, wiesz, swojskie wszystko.
Gdzie ci pod lasem miód rośnie? To ma datę ważności nawet.
Podlasie jest the best.
Pasieka wędrowna, Włóczykij. Coś jest nie tak z tym.
Słuchaj teraz. Tygrysek skacze z niecierpliwością, kłapouchy już układa sobie miejsce. Na wieczny odpoczynek. Co? A króliczek, cóż, przygotował więcej niż marchewki.
Jezu.
Wszystko gotowe, tylko was brakuje.
Ej, przeczytajmy dalej, w sensie potem, tylko sprawdźmy jeszcze parę pokoi i tak dalej. To weź ze sobą. I czy wszystkie zaproszenia wyglądają...
Podobnie? Czekaj.
Czy jest każde inne? No bo są inne zdjęcia.
No skoro tu jest tygrysek, to powinno być dla tygryska, tak?
Tak, tak, no właśnie. Ciekawe, co piszą.
Ciekawe, czy my w ogóle mamy wybór, co nie? No bo zobacz.
Powiem ci tak. Ten list tamten był skierowany do nas, a był Kubuś tam, więc...
To samo!
Drogi Mr. G i Jack Frost!
To samo! Stary, to jest...
Czyli to jest skierowane do nas. To nie jest impreza dla nich.
Nie.
Oni zostali... Tu nie ma nikogo, jest tylko Kubuś.
Czekaj, drugi, trzeci. Zobaczmy, co tu jest.
Ja nic nie wiem. Ja nic nie wiem teraz.
Ciekawe, co tu jest napisane. Też to samo, stary.
To samo.
Ostatni, o stówę. Ja stawiam, że będzie co innego. A ty?
Nie, ja to samo, jak cholera. Jeżeli trzy były te same.
O stówę.
Dobra. Uwaga.
Rodzice Jacka Frosta.
O.
Nie, <laughs> dobra, to samo.
A, nice. Dzięki za stówę.
Widziałem, że tu się coś złego wydarzy.
Będzie na sprzątanie tej chaty.
Widziałem, że coś złego się wydarzy. A jeśli ktoś naprawdę jest, to lepiej, żeby on nie wiedział, że my tu jesteśmy, rozumiesz?
No to za późno.
No właśnie. Czego drzesz ryja?
Dobra. Utkaj bigosa tam.
Moją tortillę jedną ktoś Rozumiesz to?
Co? Ale musiał być głodny wczoraj o 23 i robił to w tosterze trójkątnym pewnie. Ja pie... Czemu to tu stoi?
Ej, bez kitu, przecież to stało w innym miejscu.
Walę to. Dobra, otwieraj kibel. Za dużo tu się dzieje. Coś tam jest, stary, na 100%. Coś na 100%. Szczególnie, że drzwi wejściowe jeszcze są otwarte. Musimy je zamknąć przecież. Dobra, ty otwierasz kibel w takim razie. Otwieraj.
Czemu tu jest taśma, stary?
Nie wiem, a da się otworzyć?
O, czysto. Nic nie ma. Co jest?
Ktoś tam leży, człowieku.
No jak?
Ktoś tam jest.
No jak?
Przysięgam ci.
No nic nie widać było. Weź jeszcze raz.
Jak nic nie widać, człowieku.
No nie chuj, czarno jest na kamerze. Jest kibel. Co? To ktoś leży. Stary, ktoś tematyczny melanż zrobił.
Tygrysek. To jest tygrysek. To jest tygrysek z Kubusia, zaproszenie jego.
A co oni pili lub jedli, że oni są w takim stanie? Wiesz, jak są?
Jaką ma mordę, człowieku, straszną.
Nie no, git jest, no przez przesadę, co ty Kubusia masz fobię, Już ma normalną twarz, a co ty mówisz w ogóle?
Znaki zapytania. Patrz.
A o to chodzi! Ludzie bez twarzy!
Ej, patrz, na kiblu są znaki zapytania. Tu może być wiadomość.
I krew w zlewie, patrz! Człowieku! Czemu są znaki zapytania na kiblu?
Dzwonimy po pały, stary. Tu jest trup w kiblu. Rozumiesz?
Mamy morderstwo w domu i musimy się dowiedzieć, jak to się stało. Są znaki zapytania w kiblu. Czy to jest gra?
Nie wiem, mam nadzieję, że tak.
Czemu? Ale weź go dotknij, czy on się ruszy.
Mógłbym mu kapcia do buzi wsadzić i by się nie ruszył. On padł, stary. Rozumiesz to?
Ej, jeżeli w tym kiblu się dzieją takie, że...
Ej.
Ej, czemu oni się ruszyli?
One się zmieniły pozycję, przecież jeden drugiego dusił.
Byliśmy w kiblu przez chwilę dosłownie. Nie stały tak. Nie stały.
Stary, na bank nie stały.
Nie ma szans.
One tam były.
Jeden dusił drugiego tutaj w kącie przed chwilą. Co jest? No nie ruszają się.
Ty. Kompletnie. Kompletnie, stary.
Ej, dobra, jest lipa. Musimy, w sensie serio, musimy teraz skminić, co się dzieje w tej chacie i dlaczego mamy trupa w kiblu.
Ej. Ej, a czy one nie zostały rozwalone? Jakoś?
A może ruszają się same, po kółkach jakichś.
Nie, dobra. Myślałem, że są rozwalone, ale nie, dobra.
Dobra, G, prawda jest taka, że najgorzej jest sprawdzić to pudło teraz. Jak sprawdzisz pudło? Musimy zobaczyć, ile szkód jest jeszcze w całym domu na górze.
Ja nie chcę iść na górę, stary, bo tam jest lipa, na pewno.
No bo to był duży melanż i skończył się czymś złym. O to chodzi. Ktoś zrobił imprezę pod naszą nieobecność i teraz ze znakami zapytania, z krwią, tam leży jeden. I każdy jest tematycznie przebrany za postać Kubusia Puchatka. My mieliśmy postać Kubusia tutaj, który zrobił tą imprezę.
Tutaj, no.
Jeżeli psychopata zwabił swoich kolegów jakiś, kazał, no przebierzmy się tematycznie, będzie zajebiście.
No.
Zwabił ich tu i miała być impreza, a potem zajebał wszystkich i postawił po różnych pomieszczeniach.
To co ty? My jesteśmy główni skazani.
To jest po nas.
My jesteśmy główni skazani, po pierwsze, a...
Tak. I wtedy sprzedajemy tą, nie sprzedajemy, wypowiadamy to mieszkanie i nas tu nie ma.
O... Zobaczmy, czy w tym kartonie coś jest, czy...
Nic nie jest legalne tutaj.
Gdzie jest ten Kubuś zasrany, stary?
Sprawdź ten karton.
Nie, pusty jest. Pusty jest.
Dobra, chodź na górę.
Czekaj, dobra.
Chodź na górę. Tylko uważaj, powoli, tylko cicho.
Tu jest.
Co jest?
Ja nie chcę cię martwić, ale masz rozwalonego hot doga.
Wiesz, ile to waży, jak to trzeba ciężko wywrócić.
Wiem, stary, to jest 100 kilo minimum.
A ile kosztował? Więcej niż ta zastrana zabawka. Czemu on leży?
Może się położył, może chciał mu się spać. No, stary, tyle miesięcy stał. Może chce spać i tyle. Mógł.
Nie jest wcale lepiej. Gaszę te światła nie... Ej.
Ktoś... I sam zobacz, ktoś u ciebie śpi.
Jak? Co?
Ile tu jest ludzi, człowieku?
Jezus Maria, ty jest tuleju, wstawaj. Jeszcze kosa pali. Ty! Żyjesz?
Czek, czek. Co to jest?
Znowu zdjęcie posranego Kubusia w każdym miejscu, gdzie jest ktoś zajebi. W każdym miejscu, gdzie kogoś zajebali, jest to zdjęcie.
Tak, zabawa. Tak.
Czekaj.
Co to jest?
To jest kłapouchy. To jest strój kłapouchego, ale patrz, co ma pod twarzą.
Co?
Tą samą maskę.
Stary, straszną mordę?
Ktoś ich wszystkich zabił i dał im jedną twarz, przynajmniej dwóch. Jeżeli znaleźliśmy, co znaleźliśmy? Tygryska w kiblu.
Tak.
To jest kłapouchy.
To jeszcze króliczek, Kubuś.
Królik, świnia i kubuś. Mamy 5 ciał, kurwa, w chacie?
Minimum, bo jeszcze Krzyś, Zbyś i inni.
I jeszcze matka kangurzyca i kangurek. Nie możemy mieć 10 typów na chacie. Ej, liczę na to szczerze, że to był bardzo dobry, w sensie melanż i oni się nawalili i wszystko przesadzamy, ale jest dużo krwi. Jest dużo śladów.
Byłem na wielu melanżach. Zawsze zamiast krwi były miski do żygania.
Czy każdy był przebrany w takie coś?
A czy tu widzisz miskę? Widzisz gdzieś miskę?
Nie.
Stary? Zobacz, jak tu śmierdzi.
On ma dupę rozprutą, zobacz. Coś ma dziurę jakąś, coś się stało.
Ej, dobra, zwracam honor.
Mi się zdaje, że się ruszył.
Jest jednak miska, stary.
I z brudami.
Ile ci, jaki bałagan ci w ogóle zrobili? Fotel rozwal... Monitor, stary, rozpieprzony.
Dobra, jestem.
Dopiero tego skupię za tysiaka. Rozwalony. Pij.
Cała chata jest rozniesiona w dupę.
No.
Dobra, patrzę, u ciebie się pali światło. Balony? Patrz.
No bo impreza była.
Melanż, balony. Okej. Ej, to chyba pierwszy normalny pokój.
No. Znaczy ja takiego bałaganu nie miałem. Patrz, oni, stary.
Tu rzucili to, wiem, że na łóżku zawsze było dwa talerze.
Ale patrz, oni po pokojach jedli, łazili.
Jaka brud! W sensie, jakim... Patrz, okno masz otwarte.
Ej, no.
Ej, jak my sąsiadowi wytłumaczymy to, że była impreza i były krzyki i mamy tyle trupów w domu, w mieszkaniu, stary? Jak my to zrobimy?
Zamawiamy 4 czarne worki.
O, ty chcesz...
Płacimy śmieciarzom stówę dodatkową i gabaryty niech biorą.
Czy ty jesteś normalny?
Nie wiem, to jest absurdalne pytanie, nie wiem.
Nie, stary,
Łudźmy się, że oni żyją i że to jest, wiesz, jakby to są nawaleni, naćpani, wiesz o co chodzi, że da się to ogarnąć. Kto normalny robi imprezę nie nawalony albo nie podnarkotyzowany, no?
Laptopy porozwalane, wszystko poszło.
Czemu?
Goryl do góry nogami.
Fotel, goryl, studio do podcastu zniszczone.
Mikrofon naderwany.
I szczyny masz w butelce.
Co? Co ty gadasz?
Masz szczyny w butelce na tym. Krzyś, przestań, to jest obrzydliwe.
Naszczali do butelki normalnie, czekaj.
Nie, zostaw, obrzydliwy jesteś. Fu, naszczali w chuj. To są zwierzęta
Jeszcze mokra była butelka, ja Nie, czekaj.
Zwierzęta Idź umyć ręce, w tym momencie idź umyć te ręce zasrane.
U nas normalnie butelka.
Fu, obrzydliwe w Wchodzisz w... Ej, krwią wszędzie za... W ogóle idziesz, idź umyć ręce.
O!
Idź na dół umyć ręce w tym momencie. Tam jest cała wanna we krwi. Cała.
Wchodzisz tam?
Nie to...
Co my robimy w tym momencie? Co? Stary, w dupie mam ten mocz, w dupie go mam.
Wiem, powąchałeś własne ręce, nieważne, dobra.
Stary, ludzie pili swoje mocze i ściki, szczochy.
Gaś światło, gaś światło.
Nie wiem, jak to się nazywa.
Gaś światło.
Odpali się to, czekaj.
Tak. Ja! Stary, tu nie ma ciała nawet. Jest cała wanna we krwi. Nie ma ciała.
Gdzie jest ciało, stary? Rozumiesz to?
Co się stało w tej wannie? Co się stało?
Dlatego tak śmierdzi krwią, stary, na samym wejściu od razu.
W całym korytarzu, tak!
Co robimy w tym momencie?
Mamy ciało ukrwawione gdzieś w domu i o tym nie wiemy nawet. Ktoś zajebał kogoś w naszej wannie.
Zobacz tu, zobacz tu, zobacz tu. Rękawice do zbrodni, stary, które śladów nie zostawiam, odcisków lateksowe.
Mamy trupy w domu i to naprawdę. Wzywamy w tym momencie policję. Ostatnia góra tylko.
Dzwonię na pałę.
Sprawdzamy górę i wzywamy policję. Pierdol. Czyli dawaj dzwoń, teraz to już poważnie.
Czekaj, dobra.
112 czy 9? Po staremu widzę.
997 od razu dzwonię.
Numer alarmowy 112. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Ja pierdolę. Co tu się stało w tej chacie? Dobra, nie puścimy wam całej rozmowy specjalnie. Powiedzieli jeszcze, żeby się ukryć w bezpiecznym miejscu i tak dalej, żeby uważać.
Jest tak, że musimy po prostu przecinać to, co odpowiadają.
Tak. Nie możemy tego wrzucić i tak.
Albo, no nieważne.
Jest zblurowana cała rozmowa na szczęście. Dobra, jadą, zajebiście. Musimy...
Idziemy na... Stary...
Sama góra, tylko jedyne miejsce, które nam zostało, to jest góra.
Nie wiem, czy to jest w ogóle... Może poczekajmy na przyjazd patrolu po prostu.
Ale my to rozwiążemy, w sensie...
Oni przyjadą, a my nie wiemy nadal, jak do tego doszło.
No.
Nic nie wiemy. Nie wytłumaczymy się z tego. Wjebią nas, przyjdą tu, zabiorą ciała, powiedzą zajebali. Koniec sprawy, nikt nie rozwiązuje tego. I jesteśmy w pierdlu, siedzimy wtedy. Autentycznie.
Okej.
A w momencie, kiedy sami pójdziemy i zobaczymy, co się stało do końca, to przynajmniej będziemy w stanie jakoś to wytłumaczyć. Nie mamy misia, nie mamy jego stroju, nie mamy nic. Nie zamówiliśmy go, to się nie stało.
To co proponujesz?
Idziemy na samą górę zobaczyć, co tam jest jeszcze. Jeżeli nie, bierzemy wszystkie te kartki, łączymy to ze sobą i tak dalej. I szukamy Kubusia.
Ja proponuję coś innego może.
No.
Dawaj, stary, schodzimy, kampimy się u mnie w pokoju i czekamy na przyjazd policji.
No.
Morderca nie wiadomo gdzie jest. Czekamy na przyjazd policji, stary. Po prostu po cichu siedzimy u mnie przy szafie. Normalnie
Fair. W tym momencie, tak, w tym momencie do pokoju.
za szafą i czekamy na policję.
Bardzo fair, bardzo jak cholera fair. Kiedy ta policja wejdzie?
Nie wiem, stary.
Spadnięty. Policja. Zajebiście. Na dół policja, policja, policja jest. Nice, w końcu. Otwieraj te drzwi.
O kurwa. Zobacz, stary, zobacz, zobacz, błagam cię, zobacz, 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 co jest tam. Ja ale w tym momencie, w tym momencie, w tym momencie.
Dobra. Nie otwieraj, dobra, nie otwieraj. Na górę. Na górę do twojego pokoju, barykadujemy się.
W tym momencie.
Tak, do pokoju. Dobra, do twojego pokoju. I szybka barykada, do tego najlepiej.
Za ścianę, stary, za ścianę.
Tam? Bez sensu.
A gdzie? Czy za szafę? Rozdzielamy się.
Nie, w tym pokoju, zamykaj to. I za ścianę, tak.
Ja pier...
Czekaj. Ej, nikogo nie ma. Drzwi są. Mówiłeś, że zamknąłeś tej drzwi.
Przysięgam, stary, może ma klucze czy coś, nie wiem.
Trzymaj.
Spieprzamy w tym momencie. Stary, ja skaczę z barykadujesz?
Nie. Sorry. Tak, tak.
Klucz jest.
Raz.
Ja pier... O.
Trzymasz to? To trzymam. Czekaj, a trzymaj się, trzymaj. Sorry, za goryla.
Stary, w dupie mam goryla, abyśmy przeżyli, człowieku.
Dobra, jest git. Dobra, tak, patrz, jest idealnie.
Dobra.
Jest idealnie, zobacz na klamkę, zobacz na to. Stary. I teraz czekamy, aż prawdziwa policja przyjedzie w takim razie.
Ale chowamy się tam, w tym momencie.
Tak, dobra, lecimy.
Dawaj, czekaj na ścianę.
Czyli żeby udało się przeżyć tym razem.
Widzisz? Ja ci, stary, mówiłem, że ściana się przyda, fejkowa.
To jest bardzo dobra kryjówka.
On tu nie wie, on nie będzie wiedział, że to jest ściana.
Dobra. Zostawcie łapki w górę, tak jest.
A wy
Łapki i...
zostawcie łapki w górę i suba na tym kanale. 10 tysięcy łapek, kolejny film w tym momencie.
Dobra, a my spadamy i czekamy na policję.
Więc także przejdźmy do gameplaya, ale najpierw, moi drodzy, pamiętajcie, wpisując kod MrG-Q4KT dostajecie wiele fajnych itemów. Napiszcie w komentarzach, jaką postacią wy będziecie grali, wpisując też ten kod. Ja poserduszkuję każdy komentarz, więc warto wbić do gry. A teraz przejdźmy, moi drodzy, do grania. Let's go! Tutaj mamy różne postaci do wyboru. Mr. G, jakiś stary dziad, 58 poziom. Mr. G Bro, DJ, 12 poziom. I oczywiście Laska, Jacka, Frosta, 11 level. O ty, o kurde, ej, czekajcie, bo ja miałem prawie setny level. Czekajcie, ja miałem prawie setny level na piątym serwerze. Ale nieważne, najważniejsze jest to, wybierzmy DJ-a, moi drodzy, najważniejsze jest to, że jest Hellevator! Let's go Hellevator, let's go Hellevator! A to oznacza, że mamy wiele fajnych bonusów ciekawych. Wbijajmy, moi drodzy, do zadań, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Patrzcie, jest wydarzenie Hellevator, rozpoczyna się, weź udział w wydarzeniu Hellevator, wesprzyj swoją gildię w zaciętej rozgrywce z innymi gildiami. No, zobaczmy, co tu jest ciekawego w tym Hellevatorze. Zawalczmy z pierwszym Belzebossem, jaki on jest chyba cienki, cienkodupny. 10. poziom, ja 13. Chwila, cienkodupny Belzebub mnie zlikwiduje? <laughs> Ja! Widzowie! Belzebub! Belzebos mnie zlikwidował! To jest wstyd! Belzebub, no! Jeszcze raz. No dawaj! No nie!
Dobra, ogólnie zauważyliście, jak to wygląda. No niestety dostałem wciry od niego. Zróbmy jakieś zadanie, moi drodzy. Co tutaj jest? Składanie... Co? Składanie znajomego albo palące cielesne pragnienie. Palące cielesne pragnienie? Nie, poproszę składanie znajomego. Chcę zombiaka złożyć. Tylko o co w tym chodzi? Proszę pomóż mojemu staremu druhowi Klausowi znaleźć jego zaginione części ciała. Czy on jest jakimś zombiakiem? Czy czym? Świniaka nie chcę. Chcę może tego. O, co to jest? O co? Jest ręka! I krokodyl błotny. Dobra, to wiadomo, zaatakujemy go, zniszczymy. Poproszę piaski czasu. Nogę. Brzuch. Jest! 45. Czy ja mam tylko 10 punktów heroizmu? Czekajcie, ile ja dostałem? 3 gwiazdki! Jest! 53 heroizmu! Nice! Widzicie, tak się robi zadania, moi drodzy. Let's go! A teraz odpalmy arenę, zobaczmy, co tutaj na arenie się ciekawego dzieje. Ja mam 13 level, moi drodzy, a tu mam najmniejszy 15 do zaatakowania. No dobra, zaatakujmy, zobaczmy, co tutaj wyjdzie z tego. Przegrana oczywiście. Dobra, trudno. Widzowie, no widzicie, tak to się zdarza, co nie? Czasami się wygrywa, czasami przegrywa, dlatego zaatakuję kogoś słabszego. Ogólnie tu taki protip, można wpisać na przykład tutaj w wyszukiwarce 50 tysięcy miejsce i tu już macie pierwszy level do atakowania. I można zaatakować, patrzcie. Na jeden strzał, proszę bardzo. Łatwo! Łatwo. Moi drodzy, więc także wbijajcie koniecznie, jest Elevator, warto skorzystać z tego wydarzenia. Wpisujcie koniecznie mój kod, macie w opisie. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, yo!